Okej, Alfa.
Okej, pododdziały mają swój czas. Y, możecie się zorganizować w swoich...
No wstecz mnie.
Szymanowski, y, oddal się na kierunek wschód, na jakieś trzydzieści czterdzieści metrów i tam od, odpraw swoich ludzi.
Jeszcze Szymanowski z tej strony. Ostatni z Humveeków, które tu stoją, ma tylko miejsca dla czterech osób, natomiast po prawej stronie przy stacji benzynowej jest chyba jeszcze jeden Humvee z K M-em.
Ja mówiłem tylko o samochodach z K M-ami, nie bierzemy tego bez K M-u.
A, dobra, czyli ja biorę ten z K M-em, ostatni z K M-em, okej. Dobra. Uwaga panowie, brawo! O, o. Szymanowski do Bravo, oddalamy się na kierunek siedemdziesiąt do tego kamienia przed nami i tam zrobię odprawę.
Ja
Brawo za mną.
Samochodzik jest ten.
Okej. W razie ostrzału, jeżeli zatrzyma się Hammer, bo może być tak, że będziemy zapierdalać z miejsca ostrzału. W razie gdyby dostaniemy rozkaz zatrzymania Hammera, wtedy K M wychodzi. Czy wszyscy wychodzą oprócz operatora K M-u w pojeździe, natomiast K M-ista piechociarz opuszcza i stanowi wsparcie. Uwaga panowie, chyba ruszamy.
Jeśli mógłbym sugerować, to ustawienie bokiem samochodu do ewentualnego ostrzału. Wtedy ustawię naprawdę K M na masę z przodu i mam dobry... mogę ostro strzelać.
E, Alfa, poruszaj się sto metrów do przodu.
Zulu to Alfa, zrozumiałem.
Przejdź przede mnie z tym K M-em, przejdź przede mnie, idź za Razerem.
Maxi, proszę, żebyś, jeżeli to jest możliwe, odciągnął swojego kolegę do samochodu, z którego, z którym przyjechałeś. Snajper mógł cię osłaniać.
Lupę podnieś do góry. Podnieś lupę do góry. Dobra.
Rafalski, pilnujesz naszej dupy.
Tak jest, zrozumiałem.
Prawą, za brawo idzie. Za brawo. Nie tędy, nie tędy, Assassin, prawą od budynku północny.
Czekajcie. Razer, jak tam... Czysta? Uwaga! E, Piotra, przeskakujesz do płotu po przeciwnej stronie przez tą otwartą przestrzeń.
Widzę.
Szybki przeskok do płotu.
Alfa, nie mam kontaktu z Maxi.
I chronisz, Chronisz to przejście.
E, czy możesz sprawdzić, czy on...
Jest ze mną, jest, ze mną.
jest? Czyli medyk zostawił y, rannego?
Ranny już jest w porządku, dołączył do Alfy razem z medykiem.
No, to informuj mnie o tym, dobra?
Okej.
Piotra, plecy, plecy!
Radek, na czoło kolumny wejdź.
Dobra, wasze tyły osłaniamy. Nie musicie się martwić na razie waszymi tyłami.
Poczekaj, zostań.
Nikt nie osłania waszej dwunastej.
Razer i Rafalski, przeskakujecie przez tą otwartą przestrzeń. Już, Go, go.
To jest.
Powtarzam, nikt z was nie osłania dwunastej.
Rafalski po drugiej stronie.
Dobra.
Panowie za mną.
Panowie, za Szymanowskim ja trzymam dupę.
Daj kieruj na to, tak, żeby się trzymać.
Snajper, skoncentruj się na ich, dwuna na ich dwunastej, na ich przodzie. Ja obserwuję ich tyły.
Mogę przeskakiwać?
Poczekaj moment.
Radek, pilnuj te, te tej z lewej i Assassin przeskakuj.
Dobra, przes przeskakuj. Przeskakuj do następnego, następnego budynku. Przeskak do następnego budynku. Wchodzimy w tą przestrzeń tu. Reszta grupy Bravo podąża za mną.
Uważaj, tu stoi czołg. Zaraz za tym narożnikiem. Odwrócony tyłem do nas.
E, Okej. Okay. Zawołajcie mi Razera, bo on ma ładunek wybuchowy.
Razer, dawaj tutaj. Ja przejmę twój parametr. Dawaj.
Niech Rafalski mi ściągnie Razera.
Dawaj do Szymanowskiego.
Razer, tutaj za tym rogiem stoi czołg.
Razer, wychylisz się tutaj za winkla i ocenisz możliwość podejścia i podłożenia ładunków pod ten czołg, który tutaj jest po prawej, za, za narożnikiem.
Żeby nie pierdyknął, bo nas zajebie.
Brawo do wszystkich, brawo do wszystkich, dwa ładunki podłożone, gotowe do detonacji.
Okej, osoby, które osłaniają kierunki, zostają na kierunkach, pozostali wycofują się.
Okej, my zostajemy, Alfa nie się wycofa, e, Bravo nie się wycofa.
Wycofaj się do tyłu, wycofaj się do tyłu, bo jesteś w strefie rażenia ładunków wybuchowych. Razer, na komendę będziemy detonować, powiem ci kiedy.
A to jest za blisko jeszcze.
Panowie Piotras i Rafał, z powrotem wycofujemy się na, pół, na wschód, czyli wzdłuż tą drogą, którą żeśmy przeszli.
To jest.
Razer do tyłu. Za budynek.
Tutaj. Rafalski, tu się pięćdziesiąt metrów poszliśmy na wschód.
Okej.
Alfa, Bravo, zacznijcie wycofanie.
detonacji czołgu.
Brawo, wycofujcie się, Alfa osłania.
Rafalski, to idziemy dalej, nie?
Okej.
Brawo, na to czekamy.
Broń w górę. Tak, Vitez trzyma kierunki.
Brawo to Zulu. Kiedy przeskoczysz przez e, tą przestrzeń, która jest za tobą, odpal ładunki.
Trzymaj.
E, e, Zulu tu Bravo, ja już jestem przy, prawie przy hamerze, prawie przy hamerze.
Radek, dawaj.
E, panowie, e, panowie, Alfa, rusza grupa Bravo za nimi, zapieprzamy przez ten przesmyk, haltujemy się po lewej stronie przy zabudowaniu.
Nie mamy, nie przeżyjemy.
Przeżyjemy.
Ruszać, ruszać.
My za nimi, przeżyjemy.
Zwalcie wszystko na, na Tasmana, zwalcie wszystko na Tasmana, patrzcie, co się będzie działo.
Nawet sprawdzę tam. Jesteś z nami.
Wiem, że jestem z wami.
Lewo, lewo.
Jestem, jesteśmy A dwa C.
Przypominam,
Patrz, patrz, patrz,
Chowamy się przy zabudowaniach po lewej stronie.
Okej, Darek dołącz do tych.
Mamy strzały z lewej, ale to nie jesteśmy na razie
Z wozów, wszyscy, wszyscy z wozów, wszyscy.
Strzały, strzały dostajemy. Strzały z dwieście dwadzieścia.
Wszyscy ostrzał dwieście dwadzieścia, ogień zaporowy na dwieście zaporowy na dwieście dwadzieścia.
Mamy jakiś skoczył. Kurde. Mamy ostry ostrzał z dwieście dwadzieścia. Rzućcie dym jakiś. Kurde, to jest
To jest drugim hamerem. Kurwa mać.
Kurde, nas tu wytłuką.
Tu Alfa chyba już zostałem sam. Nikt nie żyje.
Okej, panowie, e, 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 wycofujemy się. E, szybko. E, wyrzucić e, e, dymy,
Nieprzytomny jestem. Pomóżcie mi, jestem nieprzytomny.
Szybko Spieprzać. Dymy, dymy i spieprzać.
Ale przykurwili.
Wszyscy, którzy żyją, wycofać się, ruchy.